Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina w niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
i ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, od wersetu czterdziestego szóstego.
Szóstego.
Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga.
Tak się kończy Ewangelia Świętego Łukasza i w bardzo podobny sposób zaczyna się drugi tom jego dzieła, czyli Dzieje Apostolskie. Uczniowie wracają pełni radości z Góry Oliwnej i przebywają stale w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga.
I czekają na obietnicę Ojca, jego Parakleta.
Innego Parakleta.
Wniebowstąpienie Pańskie. Tam jeszcze w Dziejach Apostolskich jest o tym, że obłok, obłok go skrył, że jest, został Jezus uniesiony do nieba i skrył go.
I obłok zabrał go im sprzed oczu.
Dokładnie.
Nie należy tego sobie wyobrażać, tak jak pokazano w jednym z filmów o Jezusie, że w scenie Wniebowstąpienia mamy taki rzut kamery z góry na miejsce, gdzie są uczniowie i ta kamera coraz bardziej oddala, oddala, oddala perspektywę, aż w końcu obłoki, te, które są gdzieś tam na wysokości kilkuset czy kilku tysięcy metrów, zasłaniają im, zasłaniają nam, patrzącym, oglądającym ten film, widok. To nie, nie o to niebo chodzi i nie o ten obłok chodzi, prawda? Pan Jezus nie został porwany w kosmos czy do stratosfery, tylko został przeniesiony w inny sposób istnienia, w obecność Boga. Ten obłok, który zabrał go im sprzed oczu, nad ich głowy, To jest obłok Bożej obecności. Ten sam, który oglądał Mojżesz na górze Horeb, ten sam, który oglądali uczniowie na górze Przemienienia.
Ten sam, który prowadził Izraelitów, nie?
Obłok Bożej przez pustynię, obłok Bożej obecności, yy, wskazujący na obecność Boga, która jest z jednej strony bardzo realna, konkretna, a z drugiej strony nieuchwytna, nie da się chwycić, przywłaszczyć sobie obłoku, ponieważ nie, nie, nie można go złapać naszymi rękami, prawda?
Przez pustynię.
Ponad nasze głowy, tak jak Eliasz mówi do Elizeusza, będę wzięty ponad twoją głowę, to znaczy do świata, o którym nie masz, nie, nie możesz mieć pojęcia, nie możesz go sobie wyobrazić, uzmysłowić, zdefiniować, a jednak on jest realny, bliski, chociaż niedostrzegalny naszymi zmysłami, nieuchwytny naszym umysłem.
No właśnie ja sobie y, próbuję to ciągle przy okazji różańca y, jakoś wyobrażać, bo przecież Jezus, który wstąpił do nieba z, w ciele zmartwychwstałym, to znaczy, że On jest rzeczywiście teraz, nie? Teraz, w tym momencie. Matka Najświętsza wzięta z duszą i ciałem do nieba jest. Tylko właśnie. <laughs> Rozumiemy, że niebo to nie jest dziś jakieś miejsce tylko, tylko.
Stan, jak powiedziałeś, innego, e, w innym wymiarze bytowania naszego.
Ale my do tego mamy dojść kiedyś.
E, no tak, i dlatego e, możemy mieć dwie postawy. Jedna, jeżeli z wiarą oczekujemy tego i w swoim życiu doświadczamy wielokrotnie obecności Pana Boga, to myślę, że w jakiś sposób to się w nas potęguje pragnienie bycia coraz bliżej Pana, bo jeżeli tu doświadczam tak cudownych momentów Jego obecności, które są potwierdzone właśnie, tak jak powiedział Józef, że widzę, że Bóg jest, nie mogę Go uchwycić, nie jest mój, chociaż i mój oblubieniec.
Znaczy to jest jakiś świat, nie wiem, no jak go nazwać? Świat równie.
Niebo, niebo, wieczność.
Niebo inny.
Nie mamy lepszych określeń, prawda? Wieczność nie w sensie czasowym tylko, ale w sensie
No dobrze, ale dla człowieka...
Ale czego, ja nie wiem, czego coś się wysilasz na to, żeby to pojąć, bo
jakościowym, inny sposób istnienia.
No wysilam się dlatego, że jestem, powiedzmy, też człowiek.
ani oko nie... Słuchaj, Robert, ani oko nie widziało, ani oko nie, ucho nie słyszało, co Bóg przygotował dla nas. Więc pęka nasza wyobraźnia.
Wszystko się zgadza, ale dzisiaj, dzisiaj ludzie będą pytali, ja się też pytam, ale w którym miejscu, jak to jest możliwe, tak racjonalnie.
Gdyby to było tak racjonalne, to by było na miarę naszą, ludzką.
Yy... Nie, no bo, nie, no bo słuchajcie, bo my używamy takiego języka często, który jest bardzo językiem religijnym, trochę zrobił się hermetycznym i jest trudno opisać do, rzeczywistość Ewangelii, która no jest.
No.
No Jezus wstąpił do nieba.
Dobra, no więc zaczynamy. Do nieba, to znaczy nie tu.
Z ciałem, duszą, z ciałem, z ciałem.
Słuchaj, słuchaj, dobra, ale słuchaj, to nie tu znaczy. Do nieba, znaczy, że w inny wymiar, znaczy tak.
Mogę się wtrącić? Kiedy w czasach świętego Łukasza i wcześniej wyobrażano sobie, że ziemia jest płaska, Wskazywano bardzo prosto. Pod ziemią, y, otoczoną przez oceany, jest miejsce dla zmarłych, a jeszcze gdzieś tam głębiej, jeszcze w gorszym miejscu są demony i powiedzmy jest piekło, prawda? Natomiast ponad tą płaszczyzną ziemi jest ponad naszą głową, w sferze obłoków i tego błękitu nad naszymi głowami jest ukryte mieszkanie Boga. Kiedy za czasów Kopernika i Galileusza uświadomiliśmy sobie, że jednak Ziemia jest okrągła, a ponad nami nie ma nieba w sensie teologicznym, tylko jest niebo w sensie układu, między, układu planetarnego, do którego należymy. Jest stratosfera, a potem zimny, czarny kosmos. Musimy sobie uświadomić, że wznosząc nasze oczy ku niebu, tak jak na obrazach widzimy świętych, na ikonach, nie, nie tęsknimy za kosmosem, za inną planetą czy inną galaktyką, tylko za, wznosimy nasz umysł i serce ku rzeczywistości, która jest ponad naszą głową, czyli przewyższa nasze myślenie i wyobrażenie. To, co powiedziałem przed chwilą.
Ale jest, ale jest realne tu i teraz, to jest
Ale ten wymiar jest bliżej niż my
Tak.
ważne.
sami siebie, prawda?
Tak.
To, co mówi Pismo Święte, to, co mówią też święci,
Jak mówi, tak. No,
O to mi chodzi, że
bliżej niż my sami siebie jest Bóg.
masz rację, bo mówi,
jeżeli wiesz,
W Nim
czekaj,
że jeżeli...
żyjemy, poruszamy się, jesteśmy.
słuchaj, słuchaj, Szema, słuchaj, ale słuchaj, no ale chcę ci właśnie powiedzieć tu i teraz.
No ja, ja się będę kłócił, bo jeżeli czy... No nie słuchaj. Je... No, dobrze.
Właśnie Królestwo Boże już nadeszło, mówi Jezus. Nie? Czyli to niebo już jest. Czyli co znaczy jest niebo? Czyli te, jakie relacje w innym wymiarze, tam gdzie się y, kocha drugiego, jak siebie samego już
Ale to jest jakiś świat równoległy?
y, czy równoległy, y,
Obejmujący nasz, nasz świat.
nasz, nasz świat, tak.
Mnie się bardzo podoba taka przypowiastka o nas jako o bliźniakach żyjących w łonie matki, którzy dyskutują, czy ta mama to istnieje, czy nie, czy my się urodzimy do innego życia, czy to jest tylko taki mit i bajka, nie?
Czy, czyli...
Czy będziemy tu zawsze?
Urodzimy się, prawda?
Tak.
Gdyby chcieć rozwinąć tę te, te przypowieść, to miejscem czy momentem porodu, cokolwiek bolesnym i przerażającym będzie nasza śmierć, prawda? Więc Boga nie widzimy, dlatego że Bóg nas nosi w sobie, jakby w swoim łonie w pewnym sensie, nie? Kiedy się urodzimy, zobaczymy Go twarzą w twarz. W inny, w innym, kiedy wejdziemy w inny zupełnie świat, w inny sposób istnienia, który jest blisko, tak jak dla dziecka, które się ma urodzić, a jest jeszcze w łonie matki, łono mamy jest jednym światem, a to, co jest na zewnątrz, jest zupełnie innym światem, niewyobrażalnym.
I o to, i o to mi chodzi właśnie, żebyśmy takich rzeczy dotknęli, bo jeżeli siostra Faustyna pisze w swoim dzienniczku, że podróżując pociągiem widziała anioła stróża swojego, który siedział obok niej, no to my podróżując pociągiem go nie widzimy.
Tak.
Ona go widziała.
No.
Więcej, widziała jeszcze, jak mijali jakiś kościół, anioła stróża danej parafii, który sobie siedział gdzieś tam na dzwonnicy i kłaniał się aniołowi stróżowi, który siedział obok niej.
Ona to widziała. My tego nie widzimy. Jest pytanie, czy to jest rzeczywistość realna, rzeczywistość, czy to jest tylko jakieś, nie wiem, no jakaś fatamorgana duchowa.
Oczywiście, że wyobraź... Tak.
Pismo Święte nam mówi, jeżeli mowa o aniołach, że istnieje twój anioł, poprowadzi ciebie, prawda, do ziemi obietnic, że jest anioł opiekun całego narodu, aniołowie innych narodów.
Tak.
Jakby na przedłużeniu tej tradycji biblijnej są objawienia prywatne, które my przyjmujemy, ponieważ Kościół je potwierdził, na przykład objawienia Matki Bożej w Fatimie, anioł Portugalii, anioł stróż i tak dalej, to i dalej siostra Faustyna.
Ale zobaczcie, do, do czego jakoś tak usiłuję dążyć.
No.
Mianowicie, że
Więc nie poruszamy się tutaj w sferze bajek czy mitów,
Nie,
tak, tylko że jeżeli Pan Jezus mówił, Bóg jest duchem i o aniołach mówimy też, no aniołowie to są czyste duchy, a tymczasem w niebo wstąpienie oznacza coś, coś jakby nowego jakościowo, w tym sensie, że ten świat rzeczy niewidzialnych jest teraz też światem rzeczy w jakimś sensie mówimy widzialnych.
tylko jest to rzeczywistość duchowa.
No ciało.
Albo powiedzmy jeszcze, jeszcze inaczej, że w
ale
No.
Jezusie ludzka natura wkroczyła, żeby nie powiedzieć wtargnęła w ten świat czystych duchów, w sensie duchów bez, bezcielesnych. Jezus z ciałem i duszą, ze znakami męki w swojej ludzkiej naturze przebywa w tym innym wymiarze, w tym świecie Bożym. Druga z nim jest Najświętsza Maryja Panna z ciałem i duszą. Szykują tam miejsce dla nas.
nie, nie
Pozostali święci są jeszcze jakby w stanie roz, rozdzielenia, prawda?
ducha.
Ciało spoczywa w grobie, mamy ich relikwie, a natomiast oni sami jako osoby oczekujące
Osoby istnieją i działają.
I to jest fantastyczne, wiesz, to mi, to mi dopiero daje jakieś ogromne, ogromną tęsknotę po prostu, że ja no, faktycznie chciałbym.
zmartwychwstania istnieją i działają.
Że nie idę gdzieś nie wiadomo gdzie, w jakieś
Ale i też to daje bardzo mocne takie wskazówki dla nas, żebyśmy rozumieli, że nasze ciało to nie jest jakieś więzienie tylko ducha, jakiś osiołek, który jest niepotrzebny, że ono także, tak, dokładnie,
Jak myśl, myśleli greccy filozofowie, którzy zabili Pawła apostoła śmiechem na Areopagu, kiedy zaczął im mówić o zmartwychwstaniu ciała.
zmartwychwstaniu.
Im to było zupełnie niepotrzebne, była jakaś dla nich prymitywna koncepcja nie do przyjęcia.
ciała, tak. Dokładnie. I
Po co to ciało w niebie platońskim?
dzisiaj, kochani, mamy, <laughs> mamy tą koncepcję wśród naszych chrześcijan. Nie po co to ciało, czy można je spalić, można je nie wiadomo co z nim zrobić.
Można go używać do rozpusty na przykład.
Tak, no, oczywiście, w ogóle
Jakaś dziwna fascynacja ciałem łączyła się u Greków z taką pogardą dla ciała, że ono jest potrzebne na pewien czas, a potem precz.
przeciwności.
To jest gnój po prostu.
Tak, tak.
I dzisiaj dochodzimy do czegoś podobnego chyba. Fascynacja ciałem, a z drugiej kult ciała, a z drugiej strony pogarda dla zmartwychwstania, dla życia wiecznego.
Bo
I czego znakiem,
Kiedy się zestarze, zestarzeje, zaczyna się psuć, to je dobić i święty spokój.
czego znakiem, czego najnowszą oznaką jest to, że wymyślono nowy sposób pochówku zatwierdzony w niektórych stanach amerykańskich, mianowicie Przerabianie nieboszczyka na kompost.
tak, Tak.
Wkładają ciebie do takiej skrzynki z materiałem jakimś tam biologicznym i po dwóch tygodniach wywożą ciebie w postaci dwóch taczek yy, urodzajnego takiego humusu, gleby, którą możesz sobie rozsypać w swoim ogrodzie.
Dobrze. I tu widzimy...
Jak to opowiedziałem jednej pani, która pracowała przy ogrodzie, zrobiła taką przerażoną minę. Trochę się przestraszyłem, czy nie za dużo powiedziałem.
Yy, tak, ale to pokazuje jednoznacznie, do jakich absurdów dochodzimy, kiedy odchodzimy od słowa, od światła Bożego, a Bożej antropologii, rozumienia tego, jak ciało jest ważnym i danym nam też przez Boga, do tego, aby właśnie też ono, kiedy coraz bardziej jest przebóstwione, coraz więcej tej łaski Bożej i tego życia Bożego jest w nas, pokazywało właśnie niebo, czyli miłość wyrażona w gestach, w słowach, w, w działaniu, w konkretnych uczynkach, to co mówi Pismo Święte, że wiara bez uczynków jest martwa.
Od Bożej antropologii.
I tutaj widzimy ten przedsmak nieba już ma być w naszym życiu absolutnie widoczny. I jakim zaprzeczeniem też może być, kiedy nasze ciało jest antyewangeliczne, czyli pokazuje piekło. Nie? To samo. I dlatego to Jezus wzięty do nieba jest bardzo mocnym tym potwierdzeniem ze strony Pana Boga o Jego zamysłach wobec nas wszystkich. I nie wolno tego absolutnie lekceważyć. Dzisiaj tą antropologię, właśnie jak powiedziałeś, chrześcijańską, co do też ciała ludzkiego, trzeba bardzo mocno na nowo głosić i o tym mówić. Ja wielokrotnie w swoich rekolekcjach też o tym mówię, nie? Jak jest ważne ciało. Nie wolno go lekceważyć.
Ewangelia mówi, oświecił ich umysły, a właściwie po grecku jest otworzył ich umysły, aby rozumieli Pisma. My tego potrzebujemy bardzo w czasie liturgii ku czci Wniebowstąpienia i w czasie każdej mszy świętej, żeby mieć tę Bożą antropologię, czyli nasz, nasze przeznaczenie tu, nasze przeznaczenie w wieczności przed oczyma ciągle, prawda?
I jest pięknie pokazany
Śmierć i zmartwychwstanie.
Tak.
sedno kerygmatu, nie?
Tak.
Będzie w Jego imię. Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie, w Jego imię będzie głoszone nawrócenie, odpuszczenie grzechów. I wy jesteście tego świata,
Grzechów, tak.
Cierpienie Mesjasza jest także dla nas wezwaniem, żeby trzymać się Bożej miłości, mimo że świat nam chce ją wybić z głowy różnymi sposobami, czasem w sposób brutalny, trzymać się jej, nawet za cenę cierpienia, prawda?
świadkami.
Tej Bożej wizji człowieka, Boga i drogi człowieka do Boga. Następnie śmierć, która jest dla nas niczym innym jak spotkaniem z tym twarzą w twarz, w którego wierzymy, którego kochamy, za którym tęsknimy, tak jak powiedziałeś, coraz bardziej w miarę jak się starzejemy, słabniemy.
Tak.
I jest naszym przeznaczeniem zmartwychwstanie, ale ono nie ma nic wspólnego z predestynacją, czyli takim bezwzględnym przeznaczeniem nie, biorą, nie uwzględniającym naszej wolnej woli, bo my możemy powiedzieć Bogu nie i przekreślić Jego zamiar wobec nas. Jeżeli się uprzemy, Bóg w swojej wszechmocy musi się zatrzymać z szacunkiem przed naszą wolnością.
I, i, i tutaj Jezus też dzisiaj nam daje jasność, jak mamy iść w kierunku nieba, nie? Ta droga, dokładnie jak powiedziałeś, jest powiedziana.
Bo jest, jest pięknie, że Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie będzie cierpiał.
Nie zmartwychwstanie?
Śmierć Mesjasza, patrzymy na Chrystusa ukrzyżowanego i mamy zobaczyć to wszystko, co się dokonuje w naszym ciele, co rujnuje i zabija nasze życie. To jest Chrystus ukrzyżowany. To jest rozpoznanie grzechu. Nie ta droga.
E, tak.
Zmartwychwstanie, że jest pokonana ta przeszkoda, że, że to, co w naszym ciele grzech jest zwyciężony.
Też, ale też Jezus mówi, ta, uwaga, to jest bardzo ważne, nasza droga do nieba jest też związana z cierpieniem w różnych wymiarach, albo prześladowania, albo cierpienie, które jest związane z nawróceniem, bo to jest walka i zmaganie o, o tą moją tożsamość chrześcijańską i to cierpienie, które jest związane z, też z przyjęciem tej słabej kondycji mojego ciała, bo, bo, bo różne choroby przychodzą, prawda?
Aha.
Żeby tego się nie bać, też, to też.
To też.
I w konsekwencji Jezus mówi, zmartwychwstajemy, idziemy do życia wiecznego, ale i odpuszczenie grzechów, nie? Że to jest, jak bardzo jest bardzo pomocne, to, że ta droga do nieba, do Królestwa Niebieskiego idzie przez wspólnotę Kościoła, bo ja nie mogę sobie odpuścić grzechów, ja muszę prosić o to. I trzeba być we wspólnocie Kościoła, tak jak dalej jest w dziejach było powiedziane, apostołowie razem z Marią czekali na tą łaskę z nieba, na Ducha Świętego.
I widzimy pewne znaki tego oczyszczenia, które przychodzi przez sakrament pokuty, tego wypełnienia już tutaj na ziemi Bożą łaską, Duchem Świętym, ciała wielu świętych zachowane od rozkładu przez wiele, wiele lat.
Tak. Tak. Skażenia, rozkładu, tak.
Sakramenty pozwalają nam już kosztować w zaliczce, w zadatku, jak mówi Paweł, arrabon, takie ładne greckie słowo, nieba, nie? Ponieważ w bardzo realny sposób nasze ciało łączy się z ciałem Boga, stajemy się jedno, nie?
Dokładnie.
Dzisiaj trochę mnie poruszyło to, co napisała Polska Agencja Prasowa, że dla katolików Najświętszy Sakrament, cytuję dosłownie, jest symbolem ciała i krwi Chrystusa. Symbolem to on może być dla niewierzących, dla katolików Najświętszy Sakrament jest realnym ciałem i krwią Chrystusa, najprawdziwszym, prawdziwszym niż moje
Zmartwychwstałego, Chrystusa
Tak.
ciałem i krwią.
zmartwychwstałego.
Czyli Jezus ofiarowany za mnie, obecny dla mnie, dostępny jako pokarm życia wiecznego tu i teraz.
Tak. Aby w ostateczności potem już być na zawsze w tym wymiarze niebieskim. Nie? I zapraszamy do tego.
Żebyście się ekscytowali w niebo wstąpieniem, na które W, w tym znaczeniu, że kiedy Chrystus przyjdzie powtórnie, wszyscy zmartwychwstaniemy i będziemy też porwani, jak mówi święty Paweł, na obłoki naprzeciw Pana.
I teraz mamy mieć oczy utkwione w niebie, czyli w Jezusie, nogi twardo na tej ziemi i ręce przy tym dziele, przy, przy, przy którym Bóg nas stawia.
Bożym.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.